Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, to modyfikacja Chisel, która dodaje naprawdę sporo, przede wszystkim masę nowych bloków, które możemy stworzyć sami, na własną rękę, także jest to modyfikacja jak najbardziej e, kreatywna, e, ponieważ mamy takie narzędzie, które właśnie trzymam w łapce i za pomocą niego możemy stworzyć e, masę nowych bloków. Jest ich chyba więcej niż w standardowym Minecrafcie, także to naprawdę e, coś znaczy. Możemy również e, tworzyć sztuczne chmury, jak za chwilę się przekonacie. E, tutaj taki przykładowy budynek, który chcę wam zademonstrować, jedynie z bloków, które utworzyłem z sandstone'a. Oczywiście szkło jest nieco innym materiałem, ale poniekąd bliźniaczym do tego, bo jest stworzone ze zwykłego piachu. Zobaczcie chociażby na różnorodność szyb, co można tutaj zauważyć, osiem czy też nawet dziesięć różnych szyb. Naprawdę masa bloków do utworzenia, jak to zrobić, za chwilę się dowiemy. Przykładowo, jak widzicie, lampy z glowstone'a, oto o takiej teksturze, jest również taka głowa smoka, bodajże tworzona z obsydianu. Tutaj praktycznie żadnych receptur craftingu nie ma, jest tylko jedna podstawowa i trzy nieco poboczne. Ta pierwsza, która pozwoli nam stworzyć nasz chisel. I co robimy? Gdy już mamy chisel, klikamy na niego prawym przyciskiem myszy i otwiera nam się um, takie oto G U I. I tutaj wrzucamy blok. Jeżeli blok jest e, przyjazny, powiedzmy dla modyfikacji, w tym sensie, że po prostu możemy coś z niego utworzyć, to mamy, jak widzicie, taką możliwość. Tutaj są wszystkie bloki, które ja mogę stworzyć z przykładowej, zwykłej deski. Także powiedzmy, że ten blok najbardziej mi się podoba, no i już go utworzyłem i proszę, oto takie deseczki mogę sobie tutaj postawić oraz z nich coś zbudować. Innym przykładowym blokiem oczywiście może być chociażby bookshelf, co dla mnie było sporym zaskoczeniem, bo tutaj również jest ich sporo. Mamy również jakieś przypiski, tak? Czyli nie wiem, dla nekromanty weźmiemy sobie bookshelfy. Przypuszczam, że one będą z jakąś czaszką czy, czy takim podobnym elementem i rzeczywiście są. Dalej, pobawmy się jeszcze troszkę bardziej. Co więcej mi się podoba, z ziemi możemy stworzyć naprawdę ciekawy blok. Tutaj dam sobie pół staka, żeby wam zademonstrować dwie różne opcje. Są, słuchajcie, jak widzicie, cegły z ziemi, co jest dość oryginalnym pomysłem. I tutaj jeden był taki blok, który troszkę swoją strukturą przypomina mi dynię. O, to taki blok. Takie mam wrażenie odnośnie niego. Także tak wygląda teraz zwykły blok ziemi. Może być taka ziemia w formie cegły, co jest naprawdę dość oryginalnym pomysłem. Tak samo diaksy, jak i każdy inny surowiec można przeobrazić coś naprawdę ciekawego. No powiedzmy, że ten blok spodobał mi się najbardziej. To za pomocą naszego chisela możemy takie ciekawe bloki stworzyć. Tu jest paleta niewielkiej części.
tych bloków, które możemy utworzyć na nowo. Są również dywany, różnego rodzaju półpłytki, jest nawet asfalt i specjalne pasy, po których, jak widzicie, porusza się znacznie szybciej niż po normalnym bloku. Ja tutaj w tym momencie nie sprintuję, e, także naprawdę modyfikacja jest robiona z głową. Em, tutaj, jak widzicie, półpłytki również, e, w różnym, e, rodzaju. E, no i zobaczmy również drugą skrzynię, bo tam są, e, ciekawe przedmioty do stworzenia, także przyjrzyjmy się im z bliska. E, pierwszy z nich, tworzony za pomocą tej receptury, to jest chmura w butelce. Dość ciekawy przedmiot, zaraz zobaczycie, jak działa. E, no bo właśnie za pomocą tego możemy tworzyć sztuczne, e, chmury. E, dalej, z czterech ułamków lodu, które jak przypuszczam uzyskamy po zniszczeniu lodu, e, możemy zrobić jeden blok lodu, e, ten normalny. Tego nie mogłem, nie wiem czemu znaleźć w tych wszystkich blokach i, i wstawiłem taki przykładowy. Jest jeszcze, ym, taka kula, y, kula z tych winorośli, tworzona w ten sposób. Nią się, ym, rzuca, e, tylko nie wiem do końca, jak działa. Czy ją się rzuca w tym celu, żeby zadać obrażenia, czy być może jeżeli rzucę, nie wiem, e, blok cobblestone'a, on się zamieni w taki, e, blok mossy cobblestone. E, no i może tak to, e, działa. A chmura w butelce to już nieco inna historia. Mamy specjalną buteleczkę, która wygląda oczywiście jak jakaś miksturka. Rzucamy w nią i tą powierzchnię, którą uderzy wokół niej, tworzy sztuczną chmurę. Oczywiście te bloki można, e, niszczyć czy zbierać. Nie wydaje mi się, żeby można było zbierać, choć być może, jeżeli Was to ciekawi, to po prostu sprawdźcie sobie, e, moda, bo moim zdaniem jest naprawdę wyjątkowy. Także podziękowania dla Damiana, e, który tą modyfikację podrzucił mi na moim fanpage, bo po prostu byłem ciekawy, jakie ciekawe... A, i masło maślane. E, zastanawiam się po prostu, jakie mody są warte uwagi i taką propozycję oto dostałem. Także jeżeli Wy również macie jakieś ciekawe pomysły na moda, którego mógłbym Wam przedstawić, a którego jeszcze nie widzieliście na polskim YouTubie, u waszego jakiegoś innego ulubionego youtubera, to po prostu dajcie znać, ja z wielką chęcią taką modyfikację dla Was, e, przedstawię. Zatem to był Chisel Mod. E, naprawdę fajowa modyfikacja, mi się bardzo spodobała i przypadła do gustu, zatem to wszystko z mojej strony. E, wy nie zapomnijcie o ocenie filmu, jeżeli Wam się spodobało. Ja się z Wami serdecznie żegnam, także trzymajcie się, cześć, do usłyszenia!